Na swojej zawodowej i prywatnej drodze spotkałam wielu fantastycznych specjalistów, osób, które z ogromnym zaangażowaniem i pasją przekazywały swoją wiedzę dalej. Te spotkania zainspirowały mnie do cyklu wywiadów pod hasłem UCZYMY SIĘ OD NAJLEPSZYCH. W imieniu swoim i Fundacji doktora Piotra Janaszka PODAJ DALEJ zachęcam Państwa do śledzenia tego cyklu. Wywiady ukazywać się będą dwa razy w miesiącu na fundacyjnym YouTubie, na Facebooku Fundacji imienia doktora Piotra Janaszka PODAJ DALEJ oraz na moim prywatnym profilu. Do posłuchania. Dzień dobry, zapraszam do wysłuchania pięćdziesiątego już odcinka podcastu z cyklu UCZYMY SIĘ OD NAJLEPSZYCH. Dziś gościmy w Szwecji u pani Steni Eldemar, wyjątkowej kobiety i wielkiej przyjaciółki Fundacji doktora Piotra Janaszka PODAJ DALEJ. Dzień dobry. Wyemigrowała pani z rodzinnego Poznania do Szwecji wiele lat temu.
W osiemdziesiątym drugim roku przyjechałam do Szwecji, ponieważ mój mąż w Polsce zmarł i w osiemdziesiątym pierwszym na mojej pierwszej wizycie w Szwecji poznałam Stiga Eldemara, który po prostu myślał, że zapewni mi w Szwecji raj na ziemi. A ja w Polsce w tamtym czasie wcale tak źle nie miałam. Skończyłam studia, byłam zadowolona z mojej pracy, miałam dzieci. Jedynym moim po prostu zmartwieniem było to, że zostałam sama z dwójką dzieci. Mąż mój prawie dziesięć lat chorował i dlatego odczułam w kontakcie ze Stigiem taką potrzebę, że ktoś się mną zaopiekował. Po przyjeździe do Szwecji mąż zaproponował mnie, żebym zaczęła pracować i nie umiałam się znaleźć w swoim zawodzie, ponieważ skończyłam studia Akademię Ekonomiczną w Polsce i pracowałam cały czas w moim zawodzie. Po krótkim okresie czasu, ja mówię do Stiga, że ja sobie nie wyobrażam siedzenia w domu bez pracy. Zaproponował mnie, że może mnie zaprowadzić do organizacji, która uczyła ludzi z chorobami neurologicznymi, żebym tam działała jako wolontariusz. Ja w Polsce nie miałam konkretnie żadnego kontaktu z niepełnosprawnymi. W tej organizacji poznałam dziewczynę, Ewa Corinne Holmquist, która miała porażenie mózgowe. Jej problemem było to, że nie mówiła, ale była bardzo dzielna. Skończyła dwa kierunki na studiach, socjologię i żurnalistykę jako dziennikarz. Ona po prostu otworzyła mnie oczy na wszystko, co było związane z niepełnosprawnością. Opowiedziała mnie po prostu, jak to wyglądało na samym początku. A w tym samym czasie na spotkaniu rodzinnym mojego męża zięć mówi, że w Szwecji będą pięćdziesiąt wózków do gry w, w koszykówkę złomować, ponieważ nie został zatwierdzony system hamulcowy. Zareagowałam na to i pytam się mojego męża, zięcia, czy nie mógłby załatwić, żeby te wózki zawieźć do Polski. A on mówi, dobrze, sprawdzę. No i tak się za- zaczęło, że on dostał zezwolenie na to, żeby wywieźć te wózki do Polski, ale pod warunkiem, że gwarantują, że naprawią ten system hamulcowy. W dziewięćdziesiątym trzecim roku z pomocą mojego męża i mojego brata załadowaliśmy pięćdziesiąt wózków do gry w koszykówkę i miały być przeznaczone do Poznania, bo ja w Poznaniu znałam takiego pana, który był bardzo aktywny w spółdzielniach inwalidzkich i zajmował się sportem. No ale niestety w tamtym czasie te wózki znalazły się w Warszawie, a nie w Poznaniu. Dowiedziałam się, że zaczę- były przedmiotem sprzedaży, więc strasznie się na to zbuntowałam i ponieważ zrobiłam ten pierwszy krok, to od razu zgłosiła się do mnie taka organizacja Erikshjälpen, która przejmowała różnego rodzaju sprzęt rehabilitacyjny i byli chętni, żebym im pomogła wysyłać to do Polski. Zadzwoniłam do mojego brata i powiedziałam mu, że po prostu ma mnie załatwić kogoś, na, na kogo będę mogła liczyć i to ma być związane z Poznaniem.
Wtedy też poznała Pani doktora Piotra Janaszka?
W dziewięćdziesiątym trzecim roku brat zawiadomił mnie, że w Koninie działa Piotr Janaszek i pojechałam tam razem z moim wnukiem, żeby odwiedzić go w Koninie i w Mielnicy. Był mój pierwszy kontakt z Piotrem Janaszkiem. Pierwsze spotkanie, to spotkanie nawet potem zostało nagrane przez telewizję poznańską, zdjęcie z tego okresu, które mogłabym wam przesłać, gdzie oni tam właśnie witają mnie na, na dworcu i odwiedziny w Mielnicy, spotkanie. To drugi miesiąc ja byłam prawie w Polsce, a Piotr przyjeżdżał tutaj i mówił, że jest zainteresowany, żeby pokazać rehabilitantom, jest zainteresowany, żeby pomagać osobom związanych z, przykładowo ze szpitalem albo z organizacjami. I po pierwszym przyjeździe do Szwecji Piotr zorientował się, że mogę być dla niego źródłem po prostu wejścia do wszystkich organizacji. I działając jako po prostu wolontariusz w tej organizacji, pomagałam tej dziewczynie we wyjazdach do Sztokholmu. Ona i dwóch chłopaków z terenu Szwecji zaczynało walkę o asystenta osobistego. I to wiem, że was interesuje w tej chwili.
Ogromnie.
osiemdziesiąty czwarty rok. Teraz słuchajcie dobrze, osiemdziesiąty czwarty rok. Ja jestem pełna zachwytu i Piotr tak samo, jak mu to opowiadałam wszystko. Mamy załatwiony transport z Trelleborga na lotnisko. Lecimy samolotem do Sztokholmu. Obsługa czeka na lotnisku w Sztokholmie. Wizyty w departamencie socjalnym, spotkania z osobami, które ma, miały do tego czynienia i ja jestem jakby opiekunem dla tej dziewczyny, żeby robić to, czego ona nie potrafi. To znaczy, że ona rozmawia za pomocą takiej tabliczki, bo w tamtym czasie nie było tej techniki takiej jak dzisiaj. Ta tabliczka jest tak jakby odzwierciedleniem alfabetu i jak ona po prostu buduje słowa i zdania, czemu ona mnie wybrała? Bo się zorientowała, że ja szybko czytam, że jak ona na przykład zaczyna słowo, to ja już mówię to słowo, zanim ona to słowo całe wyklepie na tej tabliczce. I w związku z tym ta nasza rozmowa następowała bardzo szybko. I tak żeśmy jeździły. Na końcu było spotkanie z ministrem do spraw socjalnych. W jednym z takich wyjazdów potem z nią do Polski, gdzie Piotr prosił, żebyśmy się spotkali ze studentami na Akademii Wychowania Fizycznego z kierunkiem rehabilitacji. Opowiadała ona, że ma, wyjąc, będąc dziewczynką, przedtem oczywiście ja z nią razem ten przygotowałam cały ten wykład, żeby to ułatwić dla tych studentów. Opowiadała, że po prostu jak była mała, to stwierdzono, że nie ma szansy dla niej i ona tylko albo zakład, albo rodzice po prostu mają finanse, żeby mogli prywatnie jej zapewnić opiekę. Ale mama walczyła. Dziewczyna zaczęła chodzić do szkoły podstawowej, potem do gimnazjum i jak ja ją już poznałam, to kończyła socjologię w Lundzie. Także żeśmy tam jeździły. To, e, zrobiła też cały ten kierunek dziennikarski, żeby umieć pisać i żeby móc dostać się do studiów. I opowiadam wam o tym po prostu, żebyście wiedzieli, że to nie jest tak, że mimo, że w Szwecji mają tam środki i wszystko jest, ale ona musiała sama walczyć o to. I tak w przyszłości, jak robiłam te obozy, które miałam tu, to przyjeżdżały te grupy, to moim zadaniem było po prostu na przykładzie Szwecji pokazać im, że nie czekajcie, że wam mama czy tata, czy tam ktoś w szkole załatwi, wy sami musicie walczyć o swoje prawa. Jeżeli nie będziecie tego robić, to nie jesteście w stanie poprawić tego systemu.
Pomimo otwartości Szwecji na potrzeby osób niepełnosprawnych, to jednak droga do asystencji osobistej nie była ani krótka, ani łatwa.
W dziewięćdziesiątym czwartym zaczęło egzystować prawo osobistego asystenta. W dziewięćdziesiątym czwartym ja nią po prostu pracowałam, byłam jako wolontariusz, a potem dostałam propozycję, że mogę być zatrudniona jako jej po prostu opiekunka na, na zasadzie jakiegoś eksperymentu, bo chcieli po prostu się zorientować, jak to wyglądało. Piotr nie mógł tego zrozumieć.
Ja skończyłam szwedzki jeden, dwa i trzy w Lundzie na, przy uniwersytecie, gdzie mogłam dalej nostryfikować mój dyplom po Akademii Ekonomicznej. Ale z uwagi na to, że weszłam w to życie tych niepełnosprawnych, miałam tą okazję, żeby zacząć pracować. Musiałam być zatrudniona przez władzę. Tak.
A jak funkcjonował system zatrudniania asystentów osób niepełnosprawnych?
W tym okresie było powiedziane w ten sposób, że każdy obcokrajowiec musiał mieć skończony tak zwany szwedzka dla obcokrajowców. I mimo, że miałam te papiery z, z Lundu, żeby mnie mogli zatrudnić, musiałam iść na ten drugi kurs tego szwedzkiego, żeby móc udowodnić, że, że mam opanowany ten szwedzki w takim stopniu, jak oni tego wymagali. Po skończeniu tego dostałam propozycję, że mogę robić na dystans wykształcenie, co się nazywało Social Service. Tam nauczyłam się wszystko o fizjologii człowieka, o budowie, o niepełnosprawności, o przepisach, o systemie szwedzkim, o niepełnosprawności, o całej tej stronie socjalnej. Robiłam to wszystko etapami. W osiemdziesiątym siódmym roku dostałam po prostu dyplom, że skończyłam ten social service. W tym czasie byłam już w pełni zatrudniona pracować z tą kobietą. Jak miałam to skończone, to po prostu jak samo prawo wyszło, to jak Piotra poznałam, to już mogłam mu opowiadać, jak cały system wygląda i jakie już wtedy poznałam, na przykład byłam zmuszona do praktyki, że musiałam przejść wszystkie domy opieki społecznej, wszystkie, wszystkie możliwości, jak niepełnosprawni ma, mają możliwość opieki w domu, albo indywidualnie, albo na, w grupach. Cały ten system,
To był też czas, kiedy wspólnie z doktorem Piotrem planowaliście i realizowaliście pierwsze wasze wspólne działania.
on co rusz to przy, przyjeżdżał z osobami, które były zainteresowane. To, to by, były osoby, które pracowały z niepełnosprawnymi, osoby, które były wolontariuszami, osoby, które pracowały w mielnicy, ludzie, którzy pracowali w służbach państwowych i organizacyjnych, no, z różnego środowiska. I potem te osoby, które widziały to, co ich interesuje, organizowały grupy, gdzie mnie przykładowo prosili, że przyjadą z, z dziesiątką osób i chcą zobaczyć, jak cały, można wykorzystać cały ten nowy system komputerowy, bo był, była tu taka organizacja inżynierów, którzy zajmowali się tylko przystosowaniem różnych pomocy, jeżeli chodzi o elektronikę, że na przykład ktoś, kto nie mógł ruszyć ręką, a tylko mógł ruszyć głową, to montowali aparaty na, na czole i komputerowo pisali. Potem specjalne urządzenia były. Piotr widział na przykład, że ja po przeprowadzce w osiemdziesiątym dziewiątym roku do Trelleborga pracowałam z chłopakiem, który miał zanik mięśni i on mógł sam na wózku siedząc otworzyć swoje drzwi wejściowe do budynku, winda, windą sam wjechał do domu, otworzył dom, włączył sobie światła, włączył sobie telefon, radio, telewizję, włączył telefon i mógł zadzwonić do rodziców czy do swoich dziadków i rozmawiać. On był uzależniony od respiratora, bo miał trak, który był podłączony do respiratora. I tu nowość taka, co my żeśmy się wymieniali z Piotrem, że na przykład Piotr zauważył, że co wieczór albo w ciągu dnia, jak on potrzebował pomagania płuc, to musiałam go podłączać do tego olbrzymiego respiratora. I Piotr do mnie mówi, słuchaj, ja wiem, że w Stanach mają takie małe respiratory, które budowane są dla kosmonautów. Spróbuj, może ci się uda. No i wyobraźcie sobie, że wystarczyło, że Piotr mi załatwił, jak to się nazywa i, i tam numery wszystkie po kolei. I ja zgłosiłam to po prostu w takiej służbie zdrowia, co tutaj jest u szefowej, która była odpowiedzialna za wszystkich niepełnosprawnych, że coś takiego można mu załatwić. W przeciągu trzech miesięcy dostałam ten mały respirator. Jak Piotr następnym razem przyjechał, to już on był podłączony. Z tyłu zbudowano mu w, we wózku takie pomieszczenie, gdzie ten mały respiratorek był. Także to wszystko było zamontowane przez techników. Byłam wdzięczna Piotrowi, a przede wszystkim Mikę, który to dostał, że mógł ruszać się i nie, nie był po prostu związany z tym, że musi do domu, bo nie może nic dalej robić. I wyobraźcie sobie Państwo, ja i mój mąż mieliśmy kontakt z, z ojcem tej dziewczyny, z którą ja na początku współpracowałam. Miał żonę w Stanach i mieszkali w Stanach potem. I ta jego żona pracowała też z niepełnosprawnymi. Jak przyjechała do Szwecji i zobaczyła tego mojego podopiecznego, że ma taki respirator, to ona pyta się, skąd ty taki respirator załatwiłaś? Bo ona w szkole w Stanach miała trójkę chłopaków, którzy mieli ten sam problem zdrowotny.
mieli potrzebę tego respiratora i tłumaczy mnie, że od trzech zbierają pieniądze z kościoła, od ludzi prywatnych na zakup takiego respiratorka. Tutaj w Szwecji wystarczyło, że wysłali do Stanów Zjednoczonych zamówienie i kupili i podłączyli to. I od razu e, po prostu zostało to poinformowane do następnych, którzy mogli korzystać z tego. Musiałabym wam podkreślić, że mm, nawet w Stanach Zjednoczonych, gdzie ta technika jest tak do przodu, wszystko musisz zapłacić prywatnie, a Szwecja jest krajem, w którym każdy, wszyscy mają dostęp do tego. I to po prostu należy się um, zawsze powtarzać, że jest, Szwecja jest krajem dla wszystkich. Nie ma tego, że ten, kto ma pieniądze, to ma, a ten, co nie ma, to, to niestety nie może korzystać. Jest ta możliwość w każdej chwili.
Każdy z nas w swoim życiu ma wyjątkowe spotkania. A które spotkania były dla Pani wyjątkowe?
Było takie spotkanie, przyjechało parę osób, które różne organizacje reprezentowało i byliśmy oglądać różnego rodzaju instytucje, punkty rehabilitacyjne, szkoły, organizacje, które różnego rodzaju to są związane i współpracują razem, szkoły współpracują razem, jeżeli chodzi o całość tej, tej opieki niepełnosprawnych tu, tu w Szwecji. I w pewnym momencie, jak żeśmy wieczorem siedzieli, to był, nie pamiętam nazwiska tego pana, który właśnie był bardzo taki dzielny w, w spółdzielniach inwalidzkich w Poznaniu. On mówi, że ja się tak zastanawiam, czy Pan Bóg nie, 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 nie skrzywdził Szwedów tym, że oni nie mieli wojny, że tyle niepełnosprawnych jest, a na to Piotr mówi do niego, człowieku, mówi, co ty opowiadasz? U nas wszyscy są zamknięci w domu. W domu albo z czwartego, trzeciego piętra nie mogą zejść na dół, a tu widzisz ich wszystkich na wózkach, opiekunami, w koło. Gdyby w tych wszystkich naszych nami się zaopiekować, to nas zainteresowało i zaczęliśmy się, ponieważ ja kończyłam planowanie i statystykę i finanse, jak studiowałam ekonomię, ile to procentowo? Okazuje się, że każdy kraj ma ten procent niepełnosprawności prawie taki sam, że to jest po prostu, nie ma nic do czynienia z tym, że to po prostu tylko jakie masz możliwości. To Piotr, będąc u mnie, widząc szkoły i ten cały system, mówi do mnie, wiesz co, no to jest wszystko niesamowite. On miał tyle i różnych pomysłów. Potem jeszcze do tego mówi, zobacz, ty, tyle do tych, ja co najmniej cztery transporty tirów wysyłałam ze sprzętem do Mielnicy Gdzie on mówi, my to wszystko mo- możemy wykorzystać, ale kto to zrobi? Jak ja to mogę sfinansować? I ponieważ ja pracowałam jakiś okres czasu i kontrolowałam rozliczenia budżetowe w przedsiębiorstwach, to ni stąd, ni zowąd mówię do Piotra, ty, słuchaj, mówię, ja wiem, że ja kontrolowałam, że każdy miał obowiązek odprowadzić na, na rehabilitację tyle i tyle, nie wiem już ile procent do budżetu, każde przedsiębiorstwo. Nikt nie może tobie odmówić, mówię, jak ty jesteś prezesem tego, tej organizacji niepełnosprawnych, żeby, żeby ci wytłumaczyli, gdzie te pieniądze są i, i co z tymi pieniędzmi się robi. No i jak on pojechał z powrotem do Polski, okazuje się, dzwoni do mnie i mówi, słuchaj, no jakbym był tam na miejscu, to bym cię chyba zadusił z radości. A ja mówię, co się stało? Po, y, udał się tam do tych władz i, orient, i mówię, y, oni do niego mówią, że tak jakby im status nie ma, że może podać, co ma za propozycję. I z tego jego spotkania powstał ten
Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.
Piotr po raz pierwszy mógł kupić autobus malutki, żeby jeździć na wsie, na różnego rodzaju wioski. Potem zaczęliśmy myśleć, jak mówi do mnie tak, mówi, szkoły nie dadzą mi pieniądze, żebym to mógł robić. Ja mówię, słuchaj, tu jest tak zwany dom dziennych, dziennych zajęć, czyli ci niepełnosprawni, którzy coś tam mogą robić, spotykają się w jednym punkcie i tam na przykład ci, co są zdolni w malowaniu, to robią coś jak zlecenia w malowaniu, a tamci robią, skręcają jakieś śrubki, a, a inni znowu coś innego. Potem przy tym mają jakieś tam takie tematy rehabilitacyjne. Na tej zasadzie, jak my żeśmy zaczęli rozmawiać, powstały w Polsce pierwsze warsztaty terapii zajęciowej. Czyli Piotr stworzył te warsztaty terapii zajęciowej i potem jak ja przyjeżdżałam z tymi moimi, którzy byli tu zainteresowani, co jest w Polsce, to pokazywaliśmy się i byli pełni zachwytu, jak Piotr na przykład stare straże pożarne przerabiał na warsztaty terapii zajęciowej. Miał tam grupę, która była zainteresowana roślinami, pielęgnacją, tam tematycznymi sprawami i zaczęła się w ten sposób ta współpraca, że tak powiem, tu tych wszystkich, co ja im pokazywałam, którzy chętnie ze mną jechali i Piotr organizował spotkania, na przykład dziewczyny były bardzo zadowolone ze szkoły, bo ja potem na końcu pracowałam w takiej szkole, co się nazywała Szkoła Życia dla bardzo głęboko niepełnosprawnych, ale można było tej komunikacji się nauczyć. Muszę się pochwalić, że zostaliśmy zaproszeni przez naszego papieża do Watykanu. I byłam z Piotrem, z jego mamą i z jego bratem ze Stanów. Byliśmy zaproszeni do papieża. Papież był zachwycony właśnie tym, że Piotr Warsztaty terapii zajęciowej zastartował w Polsce. Także to było dla nas niesamowite przeżycie, że po prostu byliśmy doceniani przez naszego papieża. Ja mam dość dużo zdjęć z tego okresu, jak myśmy tam byliśmy na audiencji prywatnej i zostaliśmy zaproszeni też na taką konferencję od pierwszego, to się nazywa od pierwszego lekarza do dobrego Samarytana. Z całego świata przyjeżdżali ludzie i tam na tej konferencji papież uczestniczył też. I potem zostaliśmy zaproszeni na mszę, którą taką edukację ekumenistyczną. Ja płakałam z wrażenia, bo to było dla mnie coś niesamowitego. Była nas wizytą Zuzanna Janaszek. Były teraz, zrobiłam spotkanie z osobą, która im opowiedziała, jak to wygląda od strony ekonomicznej, kto finansuje, jak się rozlicza.
Czy każda osoba z niepełnosprawnością może ubiegać się w Szwecji o asystenta?
Oczywiście, każdy.
Czy sama ponosi w związku z tym koszty? Częściowe chociażby.
Nie zgłaszasz um, zainteresowanie i jest specjalna instytucja.
Mhm.
Oni po prostu podejmują decyzję, ile godzin należy się niepełnosprawnemu w tej asystencji, jeżeli chodzi o asystenta. I potem dalej to już jest finansowane przez państwo. Ten niepełnosprawny może mieć firmę samemu, czyli dostaje z budżetu pieniądze, które musi potem rozliczać w odpowiedni sposób, albo tworzą się takie jak grupy osób, które mają takiego, który po prostu zajmuje się całą administracją, jest odpowiedzialny. Do tego te osoby, które są zdolne, one same akceptują wszystko, asystentów, podpisują raporty, listy wypłat, a <clears throat> osoby, które nie potrafią tego, mają tak zwanego kuratora, który w imieniu ich ma kontakt z tą instytucją. To może być przy władzach, jakiś, jakaś instytucja, to może być prywatnie, czyli jest ta możliwość, jest to, to jest fleksybelne.
I tu zrobimy pauzę. Zapraszamy na drugi odcinek polsko-szwedzkich opowieści pani Steni Eldemar już za tydzień, czwartego listopada. Do usłyszenia.